O, o, ojej! Tylko pomimo tego, że on dobrze skacze, to on jeszcze dobrze rzuca. A ja tylko dobrze skaczę, no. <laughs> Dzień dobry YouTube, Grabo z tej strony. Jesteśmy we Wrocławiu na hali stulecia, a jak hala stulecia, to będzie grubo. Dziś Wrocław podejmuje Anwil Włocławek, także będzie naprawdę bardzo ciekawy mecz, bo pamię- tak jak pamiętacie, pierwszy mecz P L K to był mecz w Anwilu. Tam było naprawdę grubo, tam, tam był kosmos po prostu. Byliśmy wczoraj w Międzychodzie na otwarciu hali, dzisiaj sobie poskakałem we Wrocławiu, więc stwierdziłem, że skoro jest mecz, to trzeba przyjechać. Działamy, oglądamy, zaczynamy.
Ja nie wiem, bo czas szybko leci, zaraz sprawdzimy, czy my w tym sezonie nie byliśmy we Włocławku, jak grali ze Śląskiem, bo nie wiem, czy nie jesteśmy teraz na meczu rewanżowym. Sprawdziłam, teraz jesteśmy na rewanżowym, czyli będziecie mogli się cofnąć, zobaczyć vlog z Włocławka, z Wrocławia, porównać atmosferę na tych meczach, na tych halach, kibiców. Śląsk z nowym trenerem, po zmianach pierwszy mecz, Włocławek się śmieje, że ostatni, że cię ich pokonują, no zobaczymy, jak to będzie.
Przedwczoraj, jak byliśmy na tym otwarciu hali w Międzychodzie i zagraliśmy sobie taki mecz towarzyski, powiem wam, wsady podczas meczu to jest, to, to, to jest kosmos jakiś, to jest totalnie co innego, ale spodobały się. Czasem, wiecie, wiecie co, czasem minimalnie tak gdzieś z tyłu głowy chciałbym zostać takim koszykarzem, chciałbym pograć, ale jak już wchodzę na boisko i przebiegnę się trzy razy, to już mówię, dziękuję bardzo. <laughs> Ale jak wiecie, zawsze w moich materiałach jest coś do zgarnięcia, także dziś mamy do zgarnięcia, słuchajcie, kto zgadnie, co jest w środku, to dajcie znać w komentarzu. Kto zgadnie, ten to zgarnia, po prostu.
Żeby było sprawiedliwie. Dzięki! Ciocia Basia. Jej magiczny worek.
Ciocia Basia. Idziemy teraz do młodzieży, która będzie wychodziła z zawodnikami na mecz. Ile trenujecie już koszykówkę? Trenujecie już koszykówkę?
Ja pół roku.
Trzy lata.
O, bardzo długo, elegancko. Trenujecie w koszykówkę, czy jesteście bardziej fanami?
Trenujemy. Trenujemy trzy razy w tygodniu. Ja trenuję jako od września tego, tamtego roku, ale niektórzy tutaj trenują dłużej.
Co, podoba się?
Tak, bardzo.
To może za dziesięć lat zobaczymy, jak tutaj będziesz grał. Chciałbyś, co? Pewnie. Typujemy wyniki meczu.
No logicznie, że W K S, tak? Logicznie, że W K S.
Okej, a iloma?
Eee, myślę, że to będzie dominacja przeciwnika.
Ale ile? piętnaście, dwadzieścia?
Eee, więcej, więcej.
O, kolega tutaj ambitnie bardzo.
Nie damy im, do, nie damy im dojść do piłki.
<laughs>
Myślę, że Śląsk dzisiaj wygra tak, tak jak to lubi, dwiema, dwoma punktami w końcówce, ale wygra i będziemy do przodu.
Czyli mecz, meczyk na styk.
Tak, na styk będą emocje, ale wygramy to.
Iloma Śląsk wygra i czy wygra Śląsk?
Wygra piętnastoma.
Śląsk przegra.
O!
Anwil Włocławek na topie. Dwudziestoma.
Kończy się druga kwarta, jest trzydzieści osiem trzydzieści cztery dla Śląska. I wiecie, co jest najciekawsze? Że Anwil jest teraz pierwszy w tabeli. trzydzieści osiem trzydzieści siedem. Anwil jest w tym momencie pierwszy w tabeli, Śląsk dwunasty. I teoretycznie w ciemno byśmy powiedzieli, że Anwil wygra, a zobaczcie, co się dzieje na boisku.
Dobra, od, od jakiego czasu?
Od roku.
Od roku. Ja to bardzo doceniam i masz prezent, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
No będziesz grał teraz. <laughs>
Będę. Dziękuję. Dzięki.
Dobry, dobry. Słuchajcie, mamy trzecią kwartę, jest pięćdziesiąt czterdzieści osiem dla Anwilu, albo zaraz będzie remis. Nie będzie jeszcze remisu. Jeszcze nie widziałem wsadu niestety, chociaż widziałem takie dobitki ledwo, ledwo palcami. No ale wiecie, jak ktoś ma ponad dwa metry, to, to nie jest trudne. Czekam na Kubę Nizioła, aż coś zapakuje. Mam nadzieję, że się doczekam, bo na rozgrzewce jak ładuje, on ma bardzo fajny styl, bo wiecie, jak skacze z jednej nogi, on ma bardzo taki fajny luz w powietrzu. Jak kiedyś skakaliśmy chyba z trzy albo cztery lata temu, jest materiał na YouTubie, polecam obejrzeć. Fajnie się skakało, fajnie się skakało, także mam nadzieję, że zobaczymy go w konkursie wsadu za rok. Tylko pomimo tego, że on dobrze skacze, to on jeszcze dobrze rzuca. A ja tylko dobrze skaczę, no. <laughs> Taka jest różnica. Ale szczerze, czasem zadajecie mi takie pytanie, czy chciałbym zostać koszykarzem, to wydaje mi się, że na tym poziomie już zdecydowanie bardziej podoba mi się to bycie dunkerem, to podróżowanie cały czas, podróżowanie w nowe miejsca i tak dalej. Bo jest to coś nowego, a tak jak koszykarze macie sezon, to podróżujecie tylko cały czas praktycznie w te same miejsca, gdzie są kluby, prawda, po Polsce. A ja praktycznie co wyjazd, to można powiedzieć, wyjeżdżam w nowe miejsce, więc to jest naprawdę coś fajnego, co, co bardzo doceniam.
Nie wiem czemu, ale... O, o, ojejku! Gdybym miał obstawiać, bardzo lubię Śląsk Wrocław, ale wydaje mi się, że dwoma albo trzema punktami wygra Anwil. Nie wiem czemu, ale mam takie jakieś przeczucie. A często moje przeczucie się sprawdza. Ale wiecie co, ja teraz stanę troszkę za sędziami ogólnie w koszykówce i ogólnie w każdym sporcie, bo często jest tak, że sędzia jest niedoceniany, bo wiecie, jak sędziuje prawidłowo mecz i tak dalej, jest okej, jest, to jest spoko, nie dostaje żadnej pochwały. Ale jak zrobię jakiś błąd, to suchej nitki na, na nim nikt nie zostawia i wiecie, każdy się drze i tak dalej, i tak dalej.
Ale z drugiej strony to jest bardzo ważna rola, bo czasem błędna decyzja jest w stanie wypaczyć wynik finału, więc to jest bardzo trudna rola i często właśnie niedoceniana. I tak samo jest właśnie temat nam znany na konkursach wsadów. Inaczej ocenisz wsad, jak siedzisz w jury, widzisz go raz, a inaczej jak sobie puścisz na komputerze czy na telefonie pięć dziesięć razy, więc nawet są takie sytuacje, że dunkerzy będąc w jury, jak widzą powtórki, ja znam chłopaków, to się śmieją, że kurde, mogłem dać punkt więcej, punkt mniej, no bo widzicie to trzy razy z innej perspektywy, więc zawsze wejdźcie w czyją kogoś skórę, nim go tak łatwo ocenicie, bo wszystko nie jest takie biało-czarne. Mi się udziela dzisiaj głupawka Piotrka, chciałam powiedzieć biało-czerwone. <laughs>
Tak jak zawsze powtarzam, wszystko z perspektywy kam-, kanapy i komputera jest proste, ale jak jesteście tutaj na boisku, albo jak robicie wsady, albo jesteście po prostu zawodnikami w innym sporcie i jesteście na tych zawodach i trenujecie, to wtedy musicie pokazać, czy potraficie grać i tak dalej, i tak dalej, czy siedzicie tylko przed kompem i się mądrzycie, nie? No, tak to jest.
Okrzyki są, także jak porównujemy Włocławek-Wrocław, dzisiaj Wrocław daje radę w hali stulecia.
Cały mecz naprawdę fajnie się ogląda, ale uwielbiam końcówki meczów i uwielbiam same buzzer beatery. Jako młody chłopak, jak tam zaczynałem trenować w kosza i tak dalej, grałem w klubie przez dwa lata, to już wiecie, to zawsze jak trenowałem, to wyobrażałem sobie, że jest, wiecie, odliczałem w głowie trzy, dwa, jeden i rzucałem. Za każdym razem, na każdym treningu tak było. I miałem takiego hopla na, na, na punkcie tego.
Przed meczem jedna osoba wytypowała wynik plus dwa, plus trzy, natomiast druga osoba powiedziała, że będzie plus dwadzieścia. No może plus dwadzieścia nie jest, ale Anwil solidnie odjechał, solidnie odjechał na sam koniec. Ja sądziłem, że jednak i tak po tej dogrywce będzie tak na styk, na styk, ale już potem Anwil odjechał.
Za mało rzucili punktów ci z Wrocławia, za mało. Było bardzo dużo niecelnych rzutów, a Anwil zrobił trochę pokaz trójek, także mamy nadzieję, że Grabo się nauczył, jak się trafia za trzy. Zastanawiam się tylko, czy to jest kwestia tych niecelnych rzutów, czy po prostu Śląsk już nie był gotowy fizycznie i mentalnie na tą dogrywkę, no bo to wiecie, zawsze jest już dodatkowe obciążenie i głowa i ciało musi dawać radę. No i jeden z zawodników szedł Śląska, słuchajcie, to też jest ważne i miało pewnie wpływ na finalny wynik. Jeden z graczy koszykarzy Śląska szedł za, za faul y, niesportowy dyskwalifikujący y, dostał po weryfikacji przez sędziów, no i kolejny zawodnik szedł za pięć fauli, także no Śląsk grał jakby bez swoich dwóch koszykarzy do rotacji, do wyboru, więc no Anwil w komplecie.
Także mam nadzieję, że podoba wam się materiał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapę w górę. Zgadujcie, co może być w środku w komentarzu. Pozdrawiam, Grabo, trenujcie ciężko. Polska górą.
I, i Basia, ciocia Basia.